Wyobraźcie sobie kampanię jak z koda. Wasz oddział jest sam na obiekcie strategicznym, okrążony ze wszystkich stron, z których nacierają niekończące się zastępy wrogów. Nie ma chwili bez ognia. Przeciwnicy podczołgują się pod umocnienia i wrzucają wam granaty. Punkt odrodzenia i amunicji, z której można uzupełniać zapasy, właśnie padł przez natłok wrogów. Każdy, kto zginie, nie będzie mógł już wrócić. Naszym kończy się amunicja, a medykowi bandaże i za chwilę nie będzie miał jak leczyć rannych. A wtedy baza padnie. Gwoździem do trumny są wrogi snajper zabijający wychylających się sojuszników oraz R P G strzelający w okna, przez co nikt z wewnątrz nie może się wychylić i strzelać do nacierających wrogów. Gra wydaje się już przegrana, lecz nagle napór przeciwników staje się coraz słabszy. To zasługa reszty teamu, która dotychczas nie robiła nic pożytecznego, ale w końcu udało im się przyjąć kolejną flagę, przez to nasza baza przestała być w grze. Nawet jeśli teraz zginiemy, wykonaliśmy swoją misję. Flaga została obroniona. A teraz wyobraźcie sobie, że to wszystko nie jest oskryptowane i dzieje się naprawdę, a wszyscy gracze to ludzie, a nie boty. To nie jest zmyślona historia. Tak właśnie potrafi wyglądać squad. Oczywiście nie zawsze jest zajebiście. Często team, w którym grasz, nie ma pojęcia, co robi. Nie mówi po angielsku albo nie mówi w ogóle. Zapomnijcie o tym, cokolwiek słyszeliście o tej grze, przeczytaliście w recenzjach czy obejrzeliście na YouTube. No, może poza moimi filmami. To nie jest milsim, w którym przez pół rundy będziesz patrolował mapę i gdy w końcu coś się zacznie dziać, będziesz krył tyły, kiedy reszta oddziału będzie miała zabawę. Naprawdę gra jest dynamiczna i wbrew pozorom dość casualowa. Stanowi świetne połączenie dynamiki B F A z ogarami taktycznością walki army. Rozgrywka jest wolniejsza niż w Battlefieldzie, to prawda, ale nie jest nudna. Wręcz przeciwnie. Dzięki temu, że ludzie i pojazdy respią się dłużej oraz jest limit klas, gra zyskuje na głębi. To nie jest już bezsensowne strzelanie do typów, którzy i tak zrespią się za dziesięć sekund. Każdy frag sprawia więcej satysfakcji niż tuzin zabitych dziesięciolatków w kodzie. Tu nie ma szybkich respów na dowódcy czy fladze. Kiedy zginiesz, musisz dobiec do miejsca walki, ale nie są to już kilometry jak w armie. No, chyba że masz naprawdę słaby team. Kolejną wielką zaletą jest strzelanie. Wyczucie broni jest świetne. Czujesz, że strzelasz z ostrej, a nie A S G. Jednocześnie jest ono bardzo intuicyjne. Trafiasz tam, gdzie celujesz, a obrażenia są duże. Dwa, trzy trafienia i przeciwnik idzie przybić pionę Michaelowi Jacksonowi. Do tego w grze jest dostępny dość duży arsenał broni. Poza oklepanymi kałachami i M kami jest masa różnorodnego uzbrojenia. Między innymi karabiny wyborowe S W D, M sto dziesięć, wielkokalibrowe karabiny maszynowe N S W, Deszka, K P W T, M dwa Browning czy rakietowe granatniki przeciwpancerne R P G siedem i M siedemdziesiąt dwa L A W.
To nie jest gra dla samotnych wilków. Owszem, możesz sam pójść w bój i ubić wielu wrogów, ale w końcu ktoś cię zabije i jeśli jesteś sam, to raczej nie będzie w pobliżu medyka. Od dwóch osób w oddziale masz już medyka, rally point i dostęp do pojazdów. Tak, nie można samotnie wziąć pojazdu, do jazdy transporterem opancerzonym potrzebny jest kierowca i strzelec, a w niektórych nawet jest miejsce dla dowódcy obserwatora. Od trzech osób możesz stawiać foby, miejsce odrodzenia dla całego teamu. Od czterech osób zaczyna się już zabawa. Otrzymujesz dostęp do granatnika przeciwpancernego i strzelca z lunetą. Od sześciu osób jest już luksus. Można mieć dwóch medyków, karabin maszynowy, strzelca wyborowego, grenadiera i używać dwa pojazdy jednocześnie. Tak więc, jak widzicie, gra zespołowa to klucz. Tak samo jak komunikacja głosowa. Musisz używać mikrofonu i rozmawiać z drużyną. Jeśli nie masz ludzi do grania, to nie łam się. Zawsze możesz wejść do dowolnego składu, który ma w nazwie teamwork. Jeśli masz szczęście, to drużyna jest ogarnięta. Ludzie w tej grze mają niezwykłą tendencję do samoorganizowania się. Nawet jeśli masz tylko jednego kolegę, to już możecie dużo zdziałać. We dwóch być załogą pojazdu, robić akcje specjalne jak zasadzki, minowanie dróg czy działanie za liniami wroga. Gra w momencie recenzowania jest w wersji alpha dziewięć cztery i w przeciwieństwie do wielu early accessów przeszła ogromną drogę, a każdy patch dodaje nowości i duże usprawnienia. Dla przykładu, kiedy rok temu kupiłem Squada, w grze były cztery mapy na krzyż, gra chodziła beznadziejnie i nie było pojazdów. W tej chwili jest masa pojazdów, w tym kołowych i gąsienicowych transporterów opancerzonych, dodano miny, moździerze, całkowicie zmieniono system budowania fobów, a planowane jest dodanie czołgów, helikopterów szturmowych, nowych armii, animacji i artylerii spoza mapy. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to pewnie zastanawiacie się: Ej Alan, czemu tak pozytywnie o grze powiedziałeś? A ja wam powiem, że to jest ten moment, w którym wymieniam wady, a jest ich całkiem sporo. Tak jak w każdej alfie występuje masa bugów, gdzie co prawda część z nich jest śmiesznych i w sumie nie przeszkadzają, no to jednak jest ich trochę. Model i fizyka jazdy pojazdów jest kiepska, co prowadzi czasem do sytuacji, w której ciężarówka zostaje wysłana na orbitę po wjechaniu w krzaczek, albo pojazd utknie w płytkim rowie i jedyny sposób na odblokowanie go to wysadzenie. System leczenia także woła o pomstę do nieba. Czasem jeśli ktoś cię podniesie, to zostajesz teleportowany na dach. Grafika jest miejscami okrutnie brzydka. Szczególnie, gdy co kilka wersji z gry znika M S A. Do tego tekstury są średniej jakości, oświetlenie i balans kolorów dodają obleśną poświatę. Zdarzają się problemy z optymalizacją i gra potrafi złapać spadki F P S-ów. To by było na tyle. Wiele aspektów pominąłem, ale chciałem, by ten film był zwięzły i ponadczasowy. A wydaje mi się, że nawet jeśli obejrzę go za rok, to mimo wielu zmian, które przez ten czas zajdą w grze, poruszone przeze mnie tematy dalej będą aktualne. Dajcie znać, co sądzicie o filmie, a weterani niech napiszą, czy zgadzają się z moją oceną Squada. Ocencie film w zależności od tego, jak wam się spodobał. Jeśli naprawdę nie wiecie, co robicie, to możecie mnie nawet zasubskrybować. Elo.
Tańczy, tańczy, tańczy.
Czy jego ciało?
Ciało. Rosjanin tańczy, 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 tańczy. Tańczą, tańczą, tańczą jego nogi.